I believe I can.
Przed próbą lądowania postaraj się zredukować prędkość. Jeżeli tego nie zrobisz, opór powietrza może urwać ci klapy i podwozie. Prędkość lądowania różni się w zależności od maszyn, ale na początek możesz przyjąć bezpieczną wartość 280 km na godzinę. Przy tej prędkości ani nie spadniesz, ani nie uszkodzisz samolotu. Zestawy przeciwlotnicze mogą zrobić niezłą siekę, zarówno w powietrzu, jak i na ziemi. Czasami bez problemu potrafią strącić samolot przelatujący w pobliżu, uszkodzić lufę, gąsienicę, a nawet przebić się przez cieńszą blachę niektórych pojazdów. W rękach doświadczonego gracza są bardzo niebezpiecznymi przeciwnikami. Jak już wspomnieliśmy w poprzednim odcinku, mapy usiane są przeszkodami. Niektóre z nich można bez problemu zniszczyć, strzelając w nie karabinem maszynowym. Na twojej drodze znajdują się murki? Przeciągnij po nich serią z KM-a i nie daj się przez nie spowolnić. W bitwach realistycznych i symulacyjnych możesz sam dostosować opóźnienie zapalnika bomb. Niestety w mieszanych bitwach zręcznościowych sprawa wygląda inaczej. Im z niższej wysokości zrzucisz bomby, tym więcej czasu upłynie do ich zdetonowania. Jeżeli zrzucisz bomby tuż nad ziemią, to pojazdy na dole będą miały sporo czasu, żeby przemieścić się w inne miejsce. Ale przecież po coś jest ten celownik, prawda? Bombarduj z wysokości przynajmniej 1 kilometra, wówczas bomby wybuchną tuż po uderzeniu. Korzystaj z menu wielofunkcyjnego. Z jego poziomu możesz zarządzać opcjami swojego pojazdu, takimi jak sterowanie zawieszeniem, radarem czy noktowizją. Aby uruchomić menu, wciśnij Y. Znowu chcesz wydać pieniądze na tę przeklętą grę? Proszę bardzo, nie będziemy cię powstrzymywać. Radzimy ci jednak poczekać, ponieważ elementy premium można cyklicznie dorwać na całkiem ładnych przecenach. Te zawsze pojawiają się na przełomie października i lipca, z okazji Dnia Zwycięstwa oraz przed wakacjami. Strzelanie w ruchu czołgiem bez stabilizacji działa to nie lada wyzwanie. Jeżeli masz trochę więcej czasu na reakcję niż ułamki sekund, to lepiej, jeżeli przed oddaniem strzału się zatrzymasz. Grając bitwy morskie, warto przełączać się pomiędzy uzbrojeniem. Uzbrojenie dodatkowe nierzadko okazuje się lepsze w wielu sytuacjach.
Jestem prędkością, powiedział jak jeden. Przekroczenie dopuszczalnej prędkości, powiedziało War Thunder. Uważaj na swoją prędkość. Wraz z jej wzrostem zwiększa się opór powietrza. Po przekroczeniu granicy wytrzymałości konstrukcji twój samolot po prostu się rozpadnie. Punkt ten nie dotyczy bitew zręcznościowych. Jeżeli istnieje chociażby cień szansy na wygraną, wykonuj cele bitwy. Skupienie się na samych fragach jest satysfakcjonujące, ale o wiele więcej da ci wygrana.